Cześć, to mój drugi odcinek na tym kanale i tym razem poradnik, jak ułożyć kostkę piramidkę. Na początku musimy ułożyć znaczki Mercedesa na każdej ściance. Jak już mamy to zrobione, to szukamy krawędzi, które kolorem do nas kolor, który będzie wskazany do nas, będzie na ściance dolnej, a kolor z boku będzie taki jak na ściance, na którą patrzymy. Ja już znalazłem tutaj taki narożnik i chcę, żeby ten narożnik, po prostu chcę go przenieść tutaj. Pokażę Wam algorytm, jak to zrobić. Najpierw prawa ścianka na dół, lewa na dół, prawa do góry, lewa do góry. Jak widać, już nam się tutaj przyniosła ta krawędź i szukamy kolejnej. Ja tutaj znalazłem kolejną, niebiesko-zieloną i powtarzam ten sam algorytm. Na dół, na dół, do góry, do góry. Szukam dalej. Tym razem to będzie żółto-czerwony i znowu ten sam algorytm. Na dół, na dół, do góry, do góry. Szukam kolejnych. Znalazłem niebiesko-zielony i znów ten sam algorytm. Na dół, na dół, do góry, do góry. Szukam dalej. Znów znalazłem, tyle że teraz ta krawędź jest po lewej stronie. I teraz Wam pokażę, jak wrzucić tutaj krawędź z lewej strony. Jest to prawie tak, to jest identyczny algorytm, tyle że odwrócony. Z drugiej strony zaczynamy. Ta ścianka, na której jest ta krawędź, idzie, na przykład z lewej idzie na dół, później druga na dół, do góry i do góry. I szukam kolejnej.
Znalazłem żółto-czerwoną, więc wykonuję algorytm. Na dół, na dół, do góry, do góry. Tym razem jest to zielono-żółty, więc na dół, na dół, do góry, do góry. Teraz zielono-niebieski i znowu na dół, na dół, do góry, do góry. Szukam kolejnych. I mam niebiesko-czerwony. Na dół, na dół, do góry, do góry. Jak widać, zdarzyła mi się taka sytuacja, że każdy narożnik jest na swoim miejscu, ale jest odwrócony. Więc muszę wykonać ten algorytm, żeby zamienić te dwa narożniki. I szukam dalej. Znalazłem zielono-czerwony, ale teraz Wam jeszcze pokażę algorytm inny, którym można wrzucić ten narożnik, tą krawędź tutaj. Więc tak, przekręcamy kolorem, który jest do nas. <clears throat> W moim przypadku zielonym, bo tutaj też jest zielony. Przekręcamy go w moim przypadku też na lewą stronę. I teraz tak. Prawa krawędź idzie do góry, górna idzie w prawo i prawa na dół. Jak widać, też nam się tutaj przełożył. I znów ta sama sytuacja. Więc znów algorytm i szukam dalej. Mam, więc algorytm. I trzeba tak wykonywać te algorytmy, dopóki się kostka nie ułoży. Na dół, na dół, do góry, do góry. Niebieski. Na dół, na dół, do góry, do góry. Mi się kostka już ułożyła. Ciekawe, czy Wam się ułożyła. Jeśli spodobał Ci się filmik albo czegoś się dowiedziałeś, zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia. Cześć.